Hejka widzowie, dzisiaj partyjka z mistrzem FIDE. Dosyć nowe konto ma ten mistrz FIDE, ale zaufam jego tytułowi i miejmy nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Wariant z G sześć, czyli wariant dosyć trudny. Naj, chyba najsilniejszy wariant przeciwko wariantowi, przeciwko Mengariniemu, ale widzę, że przeciwnik nie stosuje tutaj najlepszej linii, co daje bardzo fajne perspektywy na, na grę w tej partii. D pięć tutaj będzie możliwe za chwilkę prawdopodobnie, ale jak tak przeciwnik zagrał, póki co D pięć nie grozi, ja wrzucam F cztery i rozbijamy tę strukturę przeciwnika. Będziemy próbowali atakować tutaj na skrzydle królewskim. No na pewno musimy szukać swoich szans w ataku. Skoczek E siedem, skoczek F sześć są wymagane, żeby pchnąć D pięć i, i zdobyć materiał. Ale może do tego czasu ja zdążę się jeszcze przegrupować, wzmocnić i, i to nie będzie wszystko takie łatwe ze strony przeciwnika. No dobra, bijemy gońcem. D sześć zostało zagrane. I zastanawiam się, czy w tej sytuacji nie mógłbym wrzucić czegoś w stylu hetman G cztery. Albo może skoczek B pięć z atakiem, ale jak skoczek B pięć przeciwnik zagra tak. Jak ja zagram skoczek B pięć. Hmm. Mm-hmm. Tutaj to tutaj grozi tak, zdobycie hetmana. Mogę też zagrać skoczek F trzy, żeby, żeby tego skoczka już mieć ustawionego trochę bliżej um, akcji. Dobra, trzeba rozwijać figury. Zagrajmy tego skoczka F trzy. Um. Poszło A sześć, żeby przeciwnik mógł pchnąć B pięć i żebym ja skoczkiem nie mógł wejść. Logiczna opcja. Goniec będzie się chciał pewnie cofnąć. Mogę też atakować tak, ostro na skrzydle królewskim. Rywal pchnie tak, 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 tak. Jest wszystko dobrze, tylko trzeba uważać po diagonali, więc może, może wieża B jeden. Może wieża B jeden ma sens. Dobra, zagramy sobie wieża B jeden, żeby tylko zejść z tego związania. Jak rywal pchnie, tędy, tędy, tędy. Jak skoczek zbije goniec B trzy, jak pionek bije skoczek E dwa i mamy przyzwoitą pozycję.
Z pewnymi szansami na pewno. Skoczek E siedem, rywal pewnie przygotuje sobie roszadę, a przynajmniej spróbuje. Może też przygotować to pchnięcie. Zagramy hetman E dwa, żeby pchnięcie było niemożliwe, bo w takim wariancie y, będzie związanie skoczka z królem i hetman będzie tutaj uniemożliwiał odsunięcie się skoczkiem, więc po D pięć po prostu zdobywam materiał po biciu. E, dobra, i rywal to wpakował do centrum. Wymianka. Wymiana tutaj nie jest złym rozwiązaniem. Poszło tak. I teraz hetman G cztery mógłbym wrzucić. Hetman G cztery jest taką kuszącą ideą. Hetman G cztery, goniec F sześć, skoczek, pionek. I, i grozi atak na hetmana, jest atak na hetmana, jest atak na gońca. To jest problematyczne. Więc nie mogę zagrać hetman G cztery. Jeszcze, jeszcze nie mogę. Przewaliłem filtr. Eee, skoczek D jeden chyba. Jedynie, no. Skoczek D jeden, tego skoczka będzie można spróbować przegrupować. Jak wejdzie D pięć, tutaj. Póki co ustawię się na B trzy, żeby bronić tego pionka. Mhm, zagrał tak. To teraz wrzucę hetmana na G cztery, żeby stwarzać większy nacisk. Przeciwnik zagrał tędy, co jest spoko, ale ja teraz przegrupuję hetmana z powrotem na D dwa, żeby naciskać na tego pionka. Może powinienem od razu jakiegoś rooklifta robić. Może, może w tym, może taka była droga. Teraz przeciwnik albo musi zostawić króla w centrum, albo zrobić długą roszadę. Okej. I to w sumie jest spoko dla mnie. Takie pchnięcie może być nieprzyjemne, ale znowu za szybko zagrałem, bo może warte rozważenia było zagranie goniec E sześć. Widzę, że to chyba nie powinno działać, ale, ale i tak powinienem się nad tym zastanowić. Może teraz roszada z mojej strony. Roszada, spróbować tutaj nacisnąć. Albo zagrać znowu właśnie tędy. Dobra, trzymajmy otwarte opcje. Ustawiamy się na F siedem. Pierwsza sprawa, ustawiamy się na F siedem z fajną groźbą. Druga sprawa, możemy przycisnąć tego pionka, grając hetman D dwa. Wieża musi się cofnąć. Może hetman B cztery z atakiem na następnego pionka, ale wtedy jest pchnięcie i to pchnięcie jest nieprzyjemne.
Tak, to pchnięcie zawsze jest nieprzyjemne, bo bardzo ogranicza mojego gońca. Skoczek, skoczek. Mogę zagrać tędy. Tu. Mhm, mhm. Hmm. Poświęcenie na E sześć kiedyś może działać naprawdę. Kiedyś może działać. Teraz znowu wchodzi hetman G cztery, więc tu wracam, bo grożę poświęceniem e, gońca. Znaczy to nie jest poświęcenie, bo zdobywam wieżę. Więc grożę znowu atakiem i znowu grożę tym. Tak, tak, zasłonka. Um, I wieżę tutaj mogę zdobyć, więc skoczek musi się cofnąć. A jak skoczek się cofnie, to już bije tędy. Grożę na F siedem. Aha, skoczek wraca. Znowu jest wieża broniona. I znowu goniec może się odsunąć z atakiem na mojego hetmana. Ale mogę zagrać hetman F trzy i znowu grożę biciem, bo, bo F siedem jest zagrożone. Więc gram tędy, grożę z biciem tu, grożę z biciem tu. Bardziej grożę tak. I po biciu mam szach, szach, jakość, odsuwam się hetmanem i grożę drugiej wieży. Więc atak jest mocny z mojej strony. Aha, tutaj mam ciągle wieżę, o której muszę pamiętać. Z tą wieżą mogę tutaj dużo zdziałać. Mhm, poszło tak, no to jest atak na gońca, jest atak na pionka. Dwa ataki na raz, świetnie. Jak wieża, goniec i nie ma ataku z odsłony wieżą na hetmana, bo hetman bije gońca i zdobywam. Więc rywal poświęca pionka. Biorę, przyjmuję to poświęcenie. Tylko teraz, czy brać tego pionka? Ten pionek bardzo ogranicza oponenta. A mogę zagrać też hetman G siedem. Z ideą poświęcenia tędy? Tak, z ideą poświęcenia na E sześć albo zdobycia na H sześć. Hetman G siedem. Co o tym myśleć? No mogę też po prostu wziąć pionka. Jest trzy, sześć, siedem, trzy, sześć, siedem. Materialna równowaga. Jak wezmę pionka, on będzie chciał się ze mną wymienić. Ja się nie chcę wymieniać, więc wchodzę na G siedem, atakuję pionka, atakuję drugiego pionka i teraz e, od razu grożę poświęceniem na E sześć. Rywal tego nie może zbić, bo traci wieżę i hetmana i przegrywa partię natychmiastowo. Więc e, co ja będę próbował zrobić w tej pozycji?
No jeśli on odsunie się hetmanem i ja wezmę mu pionka, to on będzie chciał uciec królem i wieżami atakować H i G. Aczkolwiek pionek nadal ma bardzo słabe pionki tutaj oponent. Ja tego pionka będę miał problem, będę miał problem z doprowadzeniem tego pionka do linii przemiany. Ale z drugiej strony przeciwnik ma więcej problemów w tej pozycji. Może się nie będę spieszył i przerzucę skoczka na G cztery z atakiem na F sześć. To w ogóle też wygrywający manewr właściwie się prawie wydaje. Hetman D sześć podejrzewam, że przeciwnik będzie grał, żeby zrobić sobie przestrzeń. Żeby zrobić sobie przestrzeń, żeby tym królem uciec. Tylko że jak ucieknie tym królem, to ja już wieżą wchodzę. Rywal atakuje, no to usunę się tędy. Żadnego problemu. Dobra, nie mogę teraz już poświęcać, ale mogę wjechać wieżą na F sześć. Jak król się odsunie, no to znowu jest szach. Jak hetman zbije, no to biorę. Jak pionek zbije, zdobywam wieżę, więc wieża F sześć i znowu poświęcam na E sześć. Znowu mogę poświęcać na E sześć, to doskonale działa. Bo nie można zbić pionkiem, nie można zbić hetmanem. Jak król się odsunie, to nadal nie można zbić pionkiem i nadal nie można zbić hetmanem, więc pozycja totalnie wygrana, jeśli to się uda. Co przeciwnik zrobi? Czy on się będzie bronił tą wieżą? Bo jak obroni wieżą, wszedł tędy. Wszedł tędy, czyli ma atak. Ma atak na moją wieżę. Coś tu znalazł. Coś tu znalazł w tej pozycji. Co ja mogę? Mogę się grzecznie wycofać, ale musimy policzyć atakują agresywne opcje. Pierwsza sprawa, wieża bije F siedem, wieża bije F siedem, hetman bije, hetman się zasłania, hetman bije, wieża bije, goniec E sześć, wieża. Nie podoba mi się ten wariant. Jeszcze mogę się cofnąć hetmanem, ale no za dużo oddaję. Za dużo oddaję, tracę inicjatywę, nie podoba mi się to. Chyba że tak, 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 tak. Jest atak na pionka, atak na pionka. I związanie. I to właściwie ma rację bytu. Ten wariant ma rację bytu, podoba mi się. Więc wieża F siedem zagram, jeśli nie znajdę nic lepszego. Jak zbiję tędy, hetman zbić nie może, pionek, pionek zbić już może i to jest duży problem, więc czy ryzykujemy? Bijemy na F siedem? Bijemy na F siedem. To jest dosyć ryzykowne, ale wydaje mi się, że to ryzyko się tutaj opłaci w tej pozycji.
Nie wiem, czy nie daję przeciwnikowi niepotrzebnie za dużo szans, ale to się za chwilkę okaże. O kurczę, ale atak. Dobra, dałem mu za dużo szans. Um, tędy wrzucamy skoczka do gry. Musimy wrzucić skoczka do gry, ale on się teraz zdubluje. Ja mu dam szacha i co? Nic mu nie zrobię. Spaliłem tę pozycję. No kurczę. Ostatnio co partia, to, to muszę coś zepsuć. No i co ja z tym głupim skoczkiem teraz zrobię? Nigdzie go nie wydostanę. Musiałbym go poświęcić. Dobra, daję szacha. Ale nic ten szach mi nie daje. On po prostu mnie tutaj dojedzie tymi wieżami. trzy, sześć, siedem, trzy, sześć. Jego goniec jest beznadziejny. Mogę próbować grać na to, że jego goniec jest beznadziejny. I... A, już zagrał. Szybko, szybko. Dobra, wykonał swoje posunięcie. Więc mogę poświęcić skoczka i hetmana za dwie wieże. I wieża na hetmana grać. Albo zagram tak i będę naciskał na tego pionka. Nie wiem, może będzie mnie po prostu szachował. Może ja spróbuję tego pionka ścisnąć. No jak jeszcze dorzuci hetmana do gry, to chyba przegram to tak bardzo łatwo. Zagram sobie tędy. Jak wrzuci hetmana za daleko, to, to mam atak tu i jeszcze wracam do gry. Musiałbym jakoś tego skoczka. No teraz wieża też może wejść. Wiem, co trzeba było zrobić, ale już chyba za późno teraz będzie. Tu mi wejdzie. Jak zagram tak, to dostanę mata w dwóch. Znaczy tak, tak. Chyba muszę cofnąć się hetmanem tędy. Zagram skoczkiem, jak mi go zbije, to zdobywam pionka, a i dostaję mata. Wszędzie mata dostaję, to trzeba było na E sześć teraz bić już. No nie, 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 nie. Tak nie można grać. Tak nie można grać w szachy, widzowie. Hmm. No i mi już ten mat grozi. No muszę zagrać tędy, poświęcić materiał. I co robimy? Ale i tak tą wieżą na F nie mogę wejść.
Widzicie, trzeba zachowywać w szachach czujność do ostatniej chwili i, i nie ma miejsca na jakieś życzeniowe myślenie. W tej partii za dużo mu oddałem. Miałem bardzo silny atak, miałem pozycję, o której można by było powiedzieć, że już jest bliska zwycięstwa i... Mm, no ale co z tego, że pozycja jest bliska zwycięstwa, kiedy nie potrafimy tego wykorzystać w żaden sposób. Czy tutaj jest możliwa jakaś blokada? Czy, czy on podejdzie po prostu królem i wygra? Wydaje mi się, że podejdzie królem i wygra, chociaż na moją korzyść jest to, że jego goniec jest odcięty, ale mój goniec nie jest jakiś szczególnie lepszy. Gdzie on idzie? Aha, zdobywa pionka. No dobra, chyba będę się poddawał, moi drodzy widzowie. Tutaj po prostu nie wyszło. I goniec wraca do gry dodatkowo. Dobra, poddaję się. Szkoda, miałem naprawdę dobrą pozycję. Dobrze zacząłem ten wariant Mengariniego i skopałem to po prostu przez jakiegoś blundera. Robimy analizę. No i jak widać po wykresie dotarłem do wygranej pozycji. Rzeczywiście miałem pozycję, która była na granicy zwycięstwa, ale zrobiłem bardzo duży błąd. No cóż, pozycja była agresywna i nie było trudno o pomyłkę. Ten ruch wieża B jeden bardzo często jest nieprawidłowy, aczkolwiek ja go lubię wrzucić, bo wydaje się dosyć bezpieczny. I ten skoczek, ten, to, że ten skoczek nie grał właśnie, że nie wrzuciłem tego skoczka do gry, to był bardzo duży błąd. Tutaj sobie manewrowaliśmy. Ciągle i ciągle skoczek. Po prostu wrzucenie tego skoczka do gry to była kluczowa sprawa w tej partii. I tutaj oddał mi przeciwnik pionka, ja zaatakowałem i no, dostałem fajną pozycję, ale to było kompletnie niepotrzebne. Wycofać wieżę, to było znowu myślenie życzeniowe. Ostatnio mi się za często zdarza fantazjować, że ruch zadziała. Tak, tak po prostu nie można grać w szachy, nie można w ten sposób oczekiwać jakiegokolwiek sukcesu. No i tutaj z dobrej pozycji przeszedłem do totalnie przegranej, bo nie zauważyłem tego ruchu król, yy, król F osiem. Yy, Chciałbym analizę dostać. Właśnie. I teraz chciałbym zobaczyć, co tutaj... Bo ja liczyłem hetman F osiem, co i tak nie jest dla mnie dobre, ale ja sobie policzyłem, że zagram... A silnik w ogóle chce, żebym się wymieniał. Ja sobie policzyłem, że zagram hetman G sześć i byłem pewien, że tutaj mam jakiś fajny atak.
Ale moje figury są beznadziejne, one po prostu nie grają. Mam jedną figurę i bezsensownie wrzuciłem tego hetmana do akcji. Znaczy nie da się, nie da się wygrać partii jedną figurą. Ten atak na króla po prostu nie działał. No jest niby goniec, jest niby goniec, nie? I, i tutaj miałem taki plan, że albo hetmanem, albo gońcem biję. I jeżeli zbiję gońcem, no to jeszcze wyeksploatuję to związanie i będzie świetnie. Natomiast przeciwnik ma król D osiem i znowu się oponent tutaj ze mnie śmieje, bo nie mogę tego zbić gońcem. Nie mogę tego zbić gońcem, bo dostanę wieża F sześć i nic nie uzyskam. Po prostu przeciwnik zdobędzie jedną z moich figur. Nie mam nawet za bardzo jak tego, jak tego skutecznie bronić. No, no mogę zagrać tak, ale przeciwnik zaraz wchodzi z jakimiś szachami, wymienia hetmany. Tak by nawet nie zagrał, bo, bo miałbym przewagę materialną, ale, ale jest mnóstwo sposobów, żeby tutaj przeciwnik się obronił w tej pozycji. Więc e, ten ruch to była po prostu tragedia. Mm. No i te, te właśnie zaważyło też to, że skoczka nie wrzuciłem do gry. Ten skoczek teraz nie ma żadnego pola. Nie ma szans w ogóle, żeby tego skoczka do gry z powrotem wrzucić. W żaden sposób się tego nie da zrobić. Więc no niestety, niestety yy, zasłużenie przegrałem ostatnie kilka partii. Mm, trzeba powyciągać wnioski, trzeba wrócić do takiej spokojnej gry, mm, skutecznej, dobrej analizy, bo, bo bardzo, no po prostu bardzo życzeniowe te moje ruchy są. Nie ma co tutaj dużo mówić. Po prostu gram zbyt, zbyt życzeniowo. Nie, nie sprawdzam, czy, czy opcje przeciwnika są niebezpieczne. Nie liczę najlepszych obron przeciwnika. Po prostu wrzuciłem sobie wieżę F siedem, licząc na to, że jakimś cudem uda mi się wygrać. No nie tędy droga. Mam nadzieję, że mimo wszystko się dobrze bawiliście. Była dobra, dynamiczna partia, która niestety zakończyła się niepomyślnie. Zachęcam do subskrybowania, komentowania, wspierania mnie wirtualną kawą lub na Patronite, a jutro widzimy się z następną partyjką i spróbuję wyciągnąć wnioski i po prostu grać lepiej w następnych dniach. Więc dzięki widzowie, do zobaczenia.